Wczoraj wieczorem deweloperzy Battlefielda 1 wypuścili krótką zajawkę trailera dodatku Nie przejdą, w którym wcielimy się w żołnierzy armii francuskiej. W tym materiale przyjrzymy się tej krótkiej zapowiedzi klatka po klatce, tak więc zerknijcie na pełen teaser, a następnie przejdźmy do analizy. W pierwszych sekundach wśród płomieni możemy zauważyć postać i ciężki pojazd opancerzony. Jest to oczywiście francuski czołg nazwany Char 2C, który tak naprawdę nie brał udziału w I wojnie światowej. Prototyp ten został zaprezentowany 20 grudnia 1917 roku i nosił nazwę FCM-1A. Ten ciężki czołg nie zyskał tak naprawdę wielkiej popularności, wyprodukowano tylko 10 egzemplarzy tego modelu. W realnym świecie do środka mogło wejść nawet 12 żołnierzy. Oczywiście w Battlefieldzie 1 raczej nie możemy spodziewać się aż tak wielkiego pojazdu, więc jestem ciekawy tego, ile miejsc będzie oddanych do dyspozycji właśnie w Battlefieldzie 1. Zajmijmy się jednak tą wyłaniającą się zza płomieni postacią. Jak się okazało, będzie to nowa, kolejna elitarna klasa. I ta informacja została już w pełni potwierdzona przez jednego z pracowników Electronic Arts. Co więcej, jeżeli przyjrzymy się dokładnie tej jednostce, okazuje się, że wielce prawdopodobne jest to, że jest to francuski grenadier z ulepszonym pancerzem. Spójrzcie uważnie na te zdjęcie. Zaznaczone na czerwono miejsca wskazują na dodatkowe granaty przyczepione do paska tego żołnierza. Wychodzi na to, że właśnie główną bronią tej elitarnej klasy będą 4 granaty. Co jeszcze ciekawego mogę wam zdradzić na temat dodatku Nie przejdą? Otóż chodzą plotki, że omawiany wcześniej przeze mnie czołg będzie nowym behemotem. Co więcej, będzie on posiadać różne konfiguracje umiejscowienia pasażerów wraz z różnym wyposażeniem. Jeśli chodzi o nowe pola walki, to oczywiście wiemy już, że pojawią się 4 mapy, ale z kolejnych plotek dowiedziałem się, że twórcy chcą dodać aż 2 nowe operacje. Jednak czy to wszystko okaże się prawdą, dowiemy się zapewne dopiero w marcu. Pełen trailer ukaże się już w przyszłym tygodniu i zapewne zdradzi on trochę nowych smaczków nadchodzącego dodatku, więc uważnie śledźcie mój kanał na YouTubie. Tak więc to byłoby wszystko, nie bądź jajo i subuj kajo. Do następnego razu, cześć!